Witam serdecznie w ostatnim dniu roku. Właśnie dlatego, że jest on ostatni, pozwolę sobie zwrócić uwagę na hasło biblijne tego dnia, które jak zwykle przemawia w sposób szczególny. To słowo z Psalmu 48, 15 wiersz. To jest Bóg, Bóg nasz na wieki wieków. On nas prowadzi poza śmierć. Właściwie to pieśń opiewająca górę Syjon jako miejsce, w którym w sposób szczególny przebywa Bóg. Kiedy czytamy ten psalm, do czego gorąco zachęcam, nie jest długi, to czujemy się tak trochę, jakbyśmy czytali przewodnik Baedekera. Kiedy autor oprowadza nas po poszczególnych miejscach na górze Syjon, niemal namacalnie odczuwamy z tych słów obecność Boga. Jerozolimska Góra Świątynna była dla każdego pobożnego Żyda miejscem, w którym Bóg mieszka. Świętość ziemi Izraela wywodziła się ze świętości Jerozolimy, a świętość Jerozolimy ze świętości świątyni, zwłaszcza miejsca świętego świętych, gdzie przebywał Bóg. Właśnie dlatego, że to miejsce On sobie upodobał, uważane było za bezpieczne. W poszczególnych wersetach psalmu przytaczane jest świadectwo o tym, jak w cudowny sposób miejsce to zostało przez Boga zachowane w obliczu najazdu wrogów. Może to dotyczyć wydarzenia opisanego w drugiej Księdze Królewskiej 19, najazdu wojsk asyryjskich. Kiedy król asyryjski Sancheryb szydził z Boga Jahwe, król Hiskiasz prosił Boga, aby go pokonał. Niechaj poznają wszystkie królestwa ziemi, że jedynie Ty, Panie, jesteś Bogiem. I Bóg tak uczynił. Oświadcza bowiem, będę bronił tego miasta i zachowam je ze względu na mnie i przez wzgląd na Dawida mego sługę. Niektórzy komentatorzy wskazują, iż takie poleganie na nienaruszalności i nietykalności Jerozolimy i Syjonu ze względu na Boże wybranie prowadziło Żydów do zatwardziałości i obojętności na słowa proroków ostrzegających przed grzechem i nawołujących do upamiętania. Nie sposób z tym polemizować. Tego ostrzeżenia, że u drzwi naszego życia czyha grzech, nie można nigdy lekceważyć. Jednak słowa tego właśnie psalmu na końcu roku wybrzmiewają szczególnie. Wzywają nas do wycieczki, spaceru śladami dni naszego życia w tym roku, byśmy zobaczyli i nigdy nie wątpili, iż są one bezpieczne wówczas, gdy staramy się podążać Jego drogami, według Jego woli i słowa, drogą za Bogiem, naszym Zbawicielem.
Wspomnijmy, jak On prowadził i ratował swój lud. Wspomnijmy na tę chwilę, może w czasie tego roku, kiedy Bóg odpowiedział na nasze własne modlitwy. Wspomnijmy, jak nas przeprowadził przez najtrudniejsze sytuacje. Oddajmy Mu za to chwałę. Dziękujmy Mu i wdzięczni powierzajmy Jemu dalsze dni życia w nowym roku. W tym naszym wierszu jest jeszcze coś szczególnego. Słowa o tym, że Bóg nas prowadzi poza śmierć. Niektórzy językoznawcy uważają, iż to źle zachowany nagłówek następnego psalmu. Jednak współcześnie znów powraca się do znaczenia, iż Bóg prowadzi przeciwko śmierci lub poza nią, nie tylko w czasie dni naszego ziemskiego życia. W kontekście zbawienia w Chrystusie i wiary chrześcijańskiej sformułowanie to ma szczególnie wyraźny i mocny wydźwięk. To trochę tak, jak mówi się w Polsce o Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy z życzeniem, by grała do końca świata i o jeden dzień dłużej. To nam dziś mówi Bóg w swoim słowie i w taki sposób chce z nami być. Do końca roku, do końca świata, do końca wieków i poza ten koniec, aż na wieczność. Tej ufności i poczucia bezpieczeństwa w Nim wszystkim Wam z serca życzę.